Witam wszystkich na kanale Czysieda. Na tym kanale będziemy się zajmować a, rozszyfrowywaniem <laughs> wielu rzeczy, przepisów. No i <clears throat> sprawdzimy, czy faktycznie się da z tych przepisów korzystać w taki sposób, aby no, żyło się wszystkim lepiej, tak? Rząd tworzy różne przepisy, chociażby dotyczące domków do siedemdziesięciu metrów, które gdzieś tam mają ułatwić start ludziom. No i na pierwszy rzut oka dość atrakcyjnie to wygląda. No i ja tak właśnie postanowiłem sprawdzić, czy się da skorzystać z tych przepisów, czy się da gdzieś tam wszystko przełożyć na taki stan faktyczny. No bo wiecie, jest co innego rząd tworzy, co innego gdzieś tam w strukturach lokalnych, co innego jeszcze mówi nam po prostu życie, tak? I gdzieś tam urzędnik, który zinterpretuje dane przepisy w jakiś sposób. No i dlatego taki kanał powstał. Będziemy też się tutaj zajmować chociażby takim zagadnieniem, czy się da off-gridowo żyć w domku mobilnym, czy się da na przykład funkcjonować bez przyłączy do sieci różnych, tak, różnych, między innymi sieci kanalizacyjnej, wodnej, no i oczywiście elektrycznej. Jeżeli, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, no to będziemy tutaj to wszystko powoli weryfikować, a czas pokaże, czy się da.